Witam was w kolejnym odcineczku. Dzisiaj jedziemy do kolegi nagrywać, jak widzieliście ostatnio, siano. Siano kosy u niego. Dzisiaj jadę ja osobiście. To coś wam nagram, zobaczycie właśnie. Dzisiaj u nas ze trzydzieści stopni. Właśnie mi pokazuje prawie. Trochę spadło, ale normalnie dzisiaj to, a jutro ma być jeszcze gorzej podobnież. A u was jak tam po sianokosach? Co tam działacie, dajcie znać w komentarzach. No dobra, widzimy się już u kolegi. Jesek. No i druga belka już jest. A jakie komary wam powiem? Chuj. Po Pepsi, żeby nie było. Mówię, coś nagram dłuższego. Dla was się poświęcę. Coś tam wam pod muzyczkę nagram. Sprzęt wam znany. Zabytek, ale chodzi. Jak to mówią. Shorta wam dzisiaj wpuszczę. No wam powiem, tutaj to same lasy. Cisza, spokój. Mówię, dzisiaj w końcu się wybiorę. A wam powiem, to, to, to na podściółkę, bo to rok, ale to pewnie dwa lata nieużywane leżało te, ta łąka. Wam powiem, że nisko, bagno, na podściółkę jedynie dla bydła, albo tak dać, niech tam se wsuną. Widzicie, i prasa chodzi, taka jak nasza i idzie.
O, chyba belka będzie. O, a tam bociek. Chyba jeszcze jednak nie. Dzięki za miłe komentarze, że są. Za subskrybenty, bo coraz więcej widzę dajecie. Sorry. I tak dalej trzymajcie. Ja też będę się dla was starał. Coraz bardziej. Coś wam może pod muzyczkę nagram, zobaczymy. Owija, owija. Zaraz wyleci wałda. Mówię, tutaj ładny zapach lasem normalnie, no jak widzicie dookoła, o. Wszędzie lasy. I słonko ładne. Długo na sznurek co owija, na siatkę to moment, pyk i już jest. I belka jest. Ale słońce wam powiem, że świeci. Mam nadzieję, że odcineczek wam się taki spodoba. Króciutki, bo króciutki. Tym razem trochę dłuższy. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jakiś miły komentarz. No, do zobaczenia. Pa, pa.